Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Moto Doradca. No właśnie, jest to zapewne pierwszy materiał, który publikuję w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, więc wszystkim wszystkiego, co najlepsze od Motodoradcy z całego serducha życzę. Ja sobie dzisiaj tak spaceruję i dywaguję na temat tego, co czeka europejską motoryzację. Sorry za mój dzisiejszy głos, ale jestem lekko nadziemnięty. No ale wracając do rzeczy, to chyba nic dobrego i słowa Krzysztofa Kononowicza mówiące, że nie będzie niczego, są bardzo prorocze. Mam wrażenie, że od kilku ostatnich lat ktoś za wszelką cenę próbuje zaciągać tę wajchę, żeby uwalić europejską motoryzację. I robi to naprawdę bardzo skutecznie. Oczywiście w imię ekologii, bo to jest takie magiczne stwierdzenie. Ktoś z dnia na dzień się obudzi i mówi, dobra, będziemy zbawiać świat, my jako Europa. W pierwszej kolejności uderzmy w motoryzację, bo tutaj są największe pieniądze. A wiadomo, nikt nie będzie przeciwko temu protestował, przecież jak można protestować przeciwko polepszaniu powietrza, lepszej ekologii, przecież wiadomo, że chodzi o przyszłość naszych dzieci. Jak to wygląda, każdy zapewne wie. A w praktyce wygląda to tak, że Kim Kardashian leci sobie z Los Angeles do Paryża, bo po prostu zapragnęła kupić sobie tam sernik. Ale my jako Europa musimy robić wszystko od linijki. Ja rozmawiam z wieloma dealerami, którzy mówią, że Waldek, naprawdę te kilka ostatnich lat jest strasznych, jeżeli chodzi o sprzedaż aut w Polsce, bo coraz bardziej te normy są dociskane i coraz bardziej handlowcy muszą się zastanowić, co chcą sprzedać klientowi, żeby sobie powoli te normy uśredniać, a przede wszystkim jest bardzo duża presja na sprzedaż elektryków. I ja wiem, że zaraz odezwie się jeden z propagatorów aut elektrycznych, który powie, dobra, spójrz, jak to super wygląda w Norwegii, jak tam się to rozwija, Polskę też to czeka. To ja mu powiem tyle, wsiadaj w samolot, albo nie, najlepiej z buta, żeby to bardziej było proekologiczne. Wracaj do Polski i spójrz na statystyki Cepiku. My tutaj mamy sprzedanych raptem siedemdziesiąt siedem tysięcy aut elektrycznych do końca listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jeżeli my chcemy mówić o transformacji elektrycznej w motoryzacji, to nazywajmy to po imieniu. siedemdziesiąt siedem tysięcy aut, które są na chwilę obecną, to jest katastrofa, jeżeli chodzi o transformację. Ta transformacja jest nieudana. Ja wiem, że mogą gadać niektórzy zupełnie co innego, ale jakbyśmy odliczyli od tego spokojnie ze trzydzieści tysięcy aut elektrycznych importowanych, to na te czterdzieści parę tysięcy aut sprzedanych w salonie, to uważam, że kilkanaście tysięcy złotych do jednej sztuki było doliczanych tylko i wyłącznie po to, żeby móc to auto sprzedać poprzez marketing. Dobra, zaraz Wam szerzej na ten temat też powiem, co szczególnie chodzi o tą dyrektywę CAFE. Jeszcze moment dla partnera tego odcinka, strony CarVertical, czyli strony, gdzie możesz sobie, drogi widzu, sprawdzić historię auta przed zakupem używanego, bo po prostu masz ogłoszenie, widzisz dane auto, poprosisz w pierwszej kolejności o numer nadwozia, bo to już jest taka pierwsza weryfikacja. Prosząc o ten numer, już można sprawdzić, czy aby na pewno ten numer jest prawdziwy. W następnej kolejności możesz przejść sobie w link, który masz w opisie tego filmu i z kodem MOTODORADCA otrzymać trzydzieści procent rabatu na zakup takiego raportu i sprawdzić sobie historię. Czy aby na pewno, jak sprzedający mówi, że auto miało lekką kolizję z przodu, Czy to była lekka kolizja, czy może tam nie było połowy przodu. Warto wejść, skorzystać sobie z tego linku z kodem MOTODORADCA, trzydzieści procent rabatu, a ja przechodzę do dalszej części. No właśnie, to zacznijmy sobie od dyrektywy CAFE. Ja tak będę przeskakiwał po tych kilku tematach, które dzisiaj Wam chcę przedstawić, dopóki się ciemno nie zrobi, bo zaraz zachód słońca. No właśnie, dyrektywa CAFE, która obowiązuje od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli transformacja elektryczna w jeszcze większym wydaniu poprzez to, nazywajmy rzeczy po imieniu, obniżenie średniej normy emisji e, dla danego koncernu motoryzacyjnego ma sprawić, że auta spalinowe będą droższe i bardzo często kary za emisję będą przerzucane na klienta, bo tak to będzie, no nie oszukujmy się, koncerny same tego na kark nie wezmą. E, co za tym idzie, ma to sprawiać to, o czym już pan Carlos Tavares mówił. Jedni go lubili, drudzy nienawidzili, chodzi o prezesa już byłego koncernu Stellantis. Może wizjonerem był dobry, praktykiem może nie do końca, ale jego słowa tutaj mają dużą rację bytu, bo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku powiedział, że żeby móc sprzedawać auta elektryczne, przede wszystkim trzeba zrównać ceny aut elektrycznych ze spalinowymi, a druga sprawa, żeby mogło się to w ogóle udać, to dajcie nam więcej czasu, bo w krótkim czasie nie jesteśmy w stanie idealnie wdrożyć tej technologii. No i chyba te słowa były dosyć mocno prorocze. Dobra, o co chodzi z tą dyrektywą CAFE? Średnia norma emisji w takim uogólnym uśrednieniu to było sto dwadzieścia gramów na kilometr, zgodnie z normą Euro sześć. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego ta średnia jest obniżona bardzo drastycznie do dziewięćdziesięciu trzech i sześciu dziesiątych grama C O dwa na kilometr. Dla przykładu Dacia Duster z silnikiem jeden dwa T C E ma średnią normę na poziomie stu chyba siedemnastu, dokładnie jak teraz e, pamiętam. Więc zwróćcie uwagę na to, że sprzedając jednego Dustera dobrze byłoby sprzedać też jednego elektryka, żeby w jakikolwiek sposób to uśredniać. I to też nie jest tak, że teraz wszystkie koncerny ma, będą miały dziewięćdziesiąt trzy i sześć, bo każdy będzie miał swoje własne wyliczenia względem tego, jaką ma flotę. Nie zmienia to faktu, że w zeszłym roku przy tych, nazywajmy rzeczy po imieniu, dosyć luźnych normach dla koncernów, bo koncerny już poszły w elektryki, hybrydy typu plug-in, miękkie hybrydy. Koncerny motoryzacyjne w Europie zapłaciły do Unii Europejskiej dwa i dwa miliarda złotych kary za przekroczone sloty emisji. Teraz mówi się, że może być to bliżej piętnastu do siedemnastu miliardów, czyli z automatu już jest wiadome, że koncerny nie będą do tego gotowe. Oczywiście każdy będzie miał swoje własne wyliczenia, ale to będzie nie dziewięćdziesiąt trzy i sześć, to może być dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem względem zależności od floty. A przypomnę, że te wyliczenia są bardzo proste. Koncern, który o jeden gram w średniej, takiej uśrednionej, przekroczy emisję na koniec roku, za jeden gram musi zapłacić dziewięćdziesiąt pięć euro netto razy liczba sprzedanych samochodów. To będzie szło w setkach milionów złotych. I ja wiem, że do tej pory cały czas dealerom się mówiło, bądźcie spokojni, ta norma jak wejdzie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego, to już w każdym kraju będzie mnóstwo aut elektrycznych, będziecie sobie to super uśredniali. Tylko transformacja w całej Europie no nie poszła tak dobrze jak w Norwegii. Nawet w Niemczech to widać, kiedy wstrzymano w zeszłym roku, już ponad rok temu, dotacje do aut elektrycznych, ta sprzedaż padła. W Polsce, gdy we wrześniu zeszłego roku usunięto dotacje przy finansowaniu do aut elektrycznych, można powiedzieć, że ta sprzedaż też się zatrzymała, oprócz tego, co na dobrą sprawę rejestrowali dealerzy i najwyżej klienci prywatni. Nie zmienia to faktu, że dealerzy są w bardzo dużym problemie i widać to teraz bardzo mocno po tym, że od stycznia te ceny już są podnoszone. A dlaczego? Ano dlatego, że koncerny starają się już przerzucać te kary na klienta i mniej więcej wyliczać, na ile będą w stanie uśrednić normę. I my chyba powoli wracamy do takich czasów komuny, że za wszelką cenę my jako klienci teraz będziemy chcieli coś kupić, ale nie zawsze to coś będzie mogło być nam sprzedane, nawet jeżeli będzie stało na wystawie. I tu się dzieje coś nie do końca dobrego. Więc teraz salony mają trudny orzech do zgryzienia, bo wiadomo, przychodzi styczeń, trzeba podpisać plany sprzedażowe na cały rok. E, importerzy danej marki, wiadomo, że te plany zawsze lubią przeszacować, ale oczywiście pośród tych planów jest zapisany procent, jeżeli chodzi o liczbę sprzedanych samochodów elektrycznych, bo wiadomo, że dany kraj względem producenta też za to odpowiada e, i te statystyki muszą się w tym wszystkim zgadzać. Bez względu, czy chcą tego klienci, czy nie, to właśnie salony teraz są w bardzo dużym problemie. I dlaczego w Polsce ta transformacja nie do końca się udała? No bo zwróćmy uwagę na jedno. Mamy wyprzedaż rocznika w autach elektrycznych. No już nawet nie chodzi o rocznik dwa tysiące dwudziesty czwarty. Na placach jest bardzo dużo samochodów elektrycznych z dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jak niektórzy mówią, a dobra, super, elektryfikacja idzie w najlepsze, ma bardzo się dobrze. Auta, które dwa lata stoją na placu, to są dla salonu kulą u nogi, bo jeszcze przez pierwsze dwa czy trzy miesiące mają to auto dane w tak zwanym bonusie od importera. Ale po trzech miesiącach albo kupują go za gotówkę i muszą zainwestować w to środki, albo biorą kredyt stokowy. Z perspektywy roku czy dwóch to ten kredyt stokowy procentowo tak urasta, że na tym aucie no nie da się zarobić. To jest tylko i wyłącznie telefon do centrali, co możemy zrobić, jak możemy partycypować w kosztach, żeby móc to auto sprzedać jak najlepiej. I to widać na przykładzie Kia E V sześć czy w odmianie G T, gdzie na roczniki dwa tysiące dwudziestego trzeciego można dostać teraz czterdzieści procent rabatu. Normalnie standardowo czterdzieści procent rabatu, więc zapewne jeżeli ktokolwiek by mocno się docisnął na jakieś auto, to pewnie szłoby jeszcze ponegocjować więcej, a w niektórych markach, szczególnie w segmencie premium, pięćdziesiąt, może nawet pięćdziesiąt parę procent na wybrane modele nie jest problemem. Ba, teraz są nawet takie akcje, że jeżeli marki wprowadzają auta elektryczne, to na wybrane produkty można dostać nawet dwadzieścia pięć procent od ręki na nowy model, który wszedł w życie, bo wiadomo, że trzeba będzie te normy uśredniać i salony już się do tego teraz przygotowują, chociażby przez to, że starają się rejestrować jak najwięcej na demo samochodów elektrycznych, bo wiadomo, salon sobie dostanie refundację na demo, więc teoretycznie Zawsze te kilka dodatkowych procent rabatu będzie dla klienta przekazanych i może w ten sposób łatwiej będzie to auto sprzedać, co nie zmienia faktu, że finalnie i tak klient musi wybrać to auto. A dlaczego mówię, że ta transformacja się nie udała? No bo na tyle sprzedanych aut elektrycznych, na tą kasę, która została włożona w promowanie tych aut elektrycznych w Polsce, jest to totalna klapa. Kto miał kupić, to zapewne kupił z takiego pierwszego strzału. Ja się wcale tu nie czepiam teraz już samych sobie aut elektrycznych, bo umówmy się szczerze, z perspektywy kilku ostatnich lat widać jedno, że ta technologia się rozwija. Te auta mają większy zasięg, szybciej się ładują. Tych stacji do ładowania też jest trochę więcej, chociaż ja wiem, że cały czas jeszcze przez pewne, pewne kilka dobrych lat będzie można ciągle to porównywać, że stojąc na stacji paliw, mając dwa auta przed sobą, no to tak myślimy, dwa razy po cztery minuty i tankuje się ja. Na ładowarce elektrycznej, widząc dwa auta przed sobą, to nawet jak będą takie ultra szybkie ładowania, no to dwa razy po trzydzieści minut. No jednak ten czas wygląda zupełnie inaczej, ale okej, do tego idzie się też przyzwyczaić. Ja też miałem elektryka, to było traktowane jako takie trzecie, czwarte auto w domu. Nie zmienia to faktu, że ta transformacja nie wyszła przede wszystkim z tego względu, że umówmy się szczerze, elektryki są sportem dla bogatych. Żeby była jasność, fajnie mieć dom, fajnie mieć fotowoltaikę, fajnie mieć ładowarkę, chociaż z drugiej strony mając fotowoltaikę, no to najlepiej byłoby korzystać z ładowania podczas dnia, czyli fajnie byłoby pracować też na home office, bo ładowanie w nocy no nie do końca nam się tutaj spina, szczególnie jeżeli chodzi o nową formę rozliczania fotowoltaiki. Nie zmienia to faktu, że ktoś zapomniał o osobach, które nie mieszkają w domu, o blisko osiemnastu milionach Polaków, którzy mieszkają w blokach. W blokach, gdzie bardzo często no nie ma gdzie postawić ładowarki, bo szczególnie w większości bloków z wielkiej płyty, których też jest ileś milionów, e, one nie mają parkingów podziemnych. Co za tym idzie, bardzo często, gdy rozpoczyna się jakakolwiek dywagacja o autach elektrycznych bądź spalinowych, no i propagatorzy E V się uruchamiają, bo wiadomo, są to biznesy, są to ludzie, którzy mają wypożyczalnie aut elektrycznych, są to ludzie, którzy robią szkolenia względem wdrażania elektrycznych samochodów do firm. No jest tam też kasa do zdobycia, więc muszą to oczywiście jak najbardziej promować. Chociaż tutaj pochwalę Daniela Grzyba, bo naprawdę Daniel bardzo zdroworozsądkowo do tego podchodzi. Jak ma cokolwiek pokazać, to faktycznie pokaże. Ale ktoś zapomniał o mieszkańcach bloków, bo my tak ciągle gadamy o tych nowych elektrykach, o tym, że można sobie w domu ładować, że to w sumie za darmo, jak z fotowoltaiki, o ile fotowoltaika zamortyzowana. Tylko zwróćcie uwagę na jedno. Zejdźmy na ziemię. W Polsce średnia wieku samochodu to jest około czternastu lat. Tak, teraz mówimy o tej średniej wieku, która została odmłodzona ze względu na to, że w czerwcu zeszłego roku została czyszczona baza CEPiK. czternaście lat, czyli teoretycznie jakby ktoś chciał teraz kupić auto elektryczne, no to bardzo proszę, co można kupić do trzydziestu tysięcy złotych, no z warunkiem tego, że raczej pracodawca nie pozwoli auta e, ładować u siebie w firmie, więc jesteśmy skazani na ładowarkę miejską. No możemy kupić Nissana Leafa, Możemy kupić Renault Zoe. My raczej rozmawiamy tutaj o samochodach, które mają realny zasięg na poziomie siedemdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów. No nie da się z tego zrobić głównego auta w domu. A tutaj jeszcze taki mały wtręt dodatek, bo zapomniałem tego wątku rozwinąć. O co chodzi? O tym, że osoby mieszkające w blokach zostały zapomniane. Ano z tego powodu, że jeżeli ktokolwiek dojdzie do wniosku, że chce owszem wziąć udział w transformacji elektrycznej, że chce ze spalinówki przesiąść się na elektryka, nawet takiego za trzydzieści tysięcy złotych, to umówmy się szczerze, patrząc na te ładowarki miejskie, przejazd stu kilometrów będzie i tak wychodził go drożej, aniżeli samochodem spalinowym, co pokazuje jedno, że nie ma w tym momencie takich gratyfikacji dla tych blisko osiemnastu milionów osób, które mogłyby te osoby na chwilę obecną zachęcić do tego, by przesiadały się do samochodów elektrycznych i pozostawiały auta spalinowe. I ja wiem, że ta transformacja będzie trwała lata. Nie dwa trzy, jak nam niektórzy mówią, że za dwa trzy lata to w Polsce będzie super. Nie, nie. To będzie trwało jeszcze kilkanaście lat i to widać szczególnie teraz po tym, co mówią koncerny. Przez ostatnie dwa trzy lata takie marki jak grupa Volkswagena, jak Mercedes, jak chociażby przede wszystkim Volvo, które po prostu stało na straży, że elektryki to jest przyszłość, nie ma w ogóle innej opcji. To zwróćcie uwagę na jedno. Mniej więcej od czerwca zeszłego roku do września zeszłego roku wszystkie te główne koncerny w Europie, no grupa Volkswagena kilkanaście marek, grupa Renault też kilka marek, grupa Stellantisa no też kilkanaście marek, no można powiedzieć, że większa połowa całego tortu oficjalnie powiedziała, że owszem, transformacja ele- elektryczna jest dla nich bardzo istotna, no ale muszą też słuchać głosów klientów, co za tym idzie. Będą teraz też stawiali na auta spalinowe, mimo że Volvo do tej pory mówiło, że spalinówki to już są passé, zapomnijmy o nich. A teraz doszli do wniosku, że X C dziewięćdziesiąt, które miało po dziesięciu latach sprzedaży wyjść z rynku, no dostanie jakiś tam facelifting, żeby jeszcze przez kolejne pięć sześć lat posłużyło na rynku. Więc jakby jeszcze posłużyło parę lat więcej na rynku, to <laughs> mogłoby prawie, że na żółtych tablicach wyjeżdżać z salonu. No oczywiście technicznie jest to niewykonalne, ale pokazuje to, że salony, a przede wszystkim importerzy danych marek zaczęli myśleć portfelem. Zwrócili uwagę na jedno. Unia naobiecywała, miało być kolorowo, miało być idealnie, a po cyferkach tego nie widać. Masa pieniędzy włożona w całą tą transformację, w kupowanie tych elektryków, stawianie ładowarek przy salonach. Przecież nikt im za to nie zwraca pieniędzy. Oni to wszystko robią ze swojej strony. Tym bardziej, że salony względem ilości sprzedaży, to też zależne jest od marki, też muszą postawić określoną ilość ładowarek. Takie ładowarki nie kosztują kilka tysięcy złotych, tylko jeżeli ktoś musi tych ładowarek naście postawić, a trzeba mieć dobrą moc przyłączeniową, to trzeba całą infrastrukturę do tego zrobić z transformatorem. To są naprawdę w wielu przypadkach setki tysięcy złotych. I to pokazuje jedno, że biznes nie do końca się teraz w tym momencie spina. I powiem Wam tyle. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku będą zauważalne spadki, jeżeli chodzi o sprzedaż samochodów w Polsce. Ogólnie wszystkich, jeżeli chodzi o auta osobowe, Z tego względu, że ta dyrektywa bardzo dojeżdża, a z drugiej strony był świetny wybieg w przyszłość Toyoty, która już komunikowała w reklamach przez kilka ostatnich miesięcy, że od nowego roku ceny pójdą w górę, ale my mamy bardzo dużo samochodów i ona potrafiła sprzedawać dwa razy więcej samochodów w danym miesiącu niż następny koncern, który był w kolejności. I odrobili tu lekcję. Floty się zaopatrzyły na dobre dwa trzy lata, więc teraz te spadki będą bardzo mocno zauważalne. Co za tym idzie, pewnie nie jeden dealer nie będzie chciał się teraz utrzymywać już na rynku i będzie próbował się przebranżowić. No właśnie, jakie są tutaj opcje? No jest opcja tak zwanego Jaguara, czyli z dnia na dzień wychodzimy ze sprzedaży samochodów, może wrócimy za rok, może za dwa w różowych barwach z tańczącymi ludzikami, zapewne w formie samochodów elektrycznych. Ja do dziś nie wiem, czy to jest jakaś bajka, ściema. Zobaczymy, co z tego będzie. Druga opcja Stellantis, czyli wprowadzamy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku czternaście nowych samochodów elektrycznych. Oczywiście są to klony jeden drugiego, jak to w koncernie Stellantis, no ale na zasadzie może w ten sposób uda się uśrednić ceny, bo klienci rzucą się na te elektryki, bo one takie fajne, ładne. Trzecia opcja, no podnoszenie cen samochodów poprzez to, że kary będą doliczane e, do ceny auta. Już Wam kilka razy o tym mówiłem, jak magiczne cuda działy się na przestrzeni Sylwestra i Nowego Roku przez kilka ostatnich lat, gdzie z dnia na dzień w niektórych koncernach ceny aut szybowały w górę. Z tych z mocniejszymi silnikami, bo z automatu te ceny za emisję zostały przerzucane na klienta, a wtedy wszystko z tą maksymą C dziewiętnaście było idealnie ubierane, że brakuje komponentów, więc trzeba te ceny podnosić w górę. No i kolejna sprawa to, co mówi pan Tavares. Nie sprzeda się elektryków, dopóki nie będzie się wyrównywało ich cen z samochodami spalinowymi. No i kolejna opcja, opcja Suzuki, że Suzuki zaczęło się zastanawiać, co tam mają w swojej ofercie. No mają między innymi Swace'a, który jest klonem e, Toyoty, no i mają chociażby Jimiaka e, i Ignisa. No to trzeba te trzy modele wyrzucić z oferty. Co do Swace'a, to do końca nie wiem dlaczego, bo zapewne oni też mieli tam hybrydę, chyba że po prostu z Toyotą nie dogadali się cenowo. Co do Ignisa, no przestarzała konstrukcja silnika. Co do Jimiaka, bardzo fajne auto, no ale ten silnik, powiedzmy, że tych norm jeden pięć jakichś tam spektakularnych nie spełniał. To już i tak, że udało się to auto ocalić przez dwa ostatnie lata, gdzie wprowadzono tak zwaną homologację N jeden. Wywalono tylną kanapę, przerabiając go tylko i wyłącznie na samochód dostawczy. I powiem wam wprost, ja mam takie auto właśnie z tą homologacją N jeden, tylko tam jest jeden problem. Z racji, że to auto jest mało gabarytowe, a ta krata musi być w konkretnym miejscu, żeby spełnić ten magiczny wzór. Osoba, która ma metr osiemdziesiąt wzrostu, musi jeździć z podkurczonymi nogami, bo inaczej się nie da. No ale w myśl tych nowych zmian niestety muszą go teraz też usunąć z oferty, no bo niektórzy dopatrzyli się, że ta ucieczka w tą tak zwaną homologację ciężarową N jeden no jest nie do końca dobra, więc również postanowiono uszczelnić te działania. Więc pośród tego, co klienci będą chcieli wybierać, będzie przede wszystkim pierwsze nastawienie, że jak klient powie, że chce, nie wiem, dziewięcioosobowego busa, To najpierw trzy razy się zastanowią w salonie, czy po pierwsze chcą mu sprzedać tego busa, bo ten bus będzie na homologacji osobowej, co za tym idzie, ta emisja będzie spokojnie powyżej dwustu do dwustu pięćdziesięciu gramów C O dwa na kilometr. Następnie powiedzą mu, że nie ma żadnej opcji, żeby dać panu rabat, bo my i tak jesteśmy na tym stratni, bo musimy sprzedać dwa trzy elektryki, żeby to uśrednić, więc klient w tym momencie będzie miał najmniej do gadania. No właśnie, jeszcze mi się jedna rzecz przypomniała, że w jednym z takich moich zaprzyjaźnionych salonów, nie chcę tutaj mówić z nazwy, e, handlowcy mają dodatkowy tysiąc złotych premii za to, że sprzedadzą auto elektryczne. I jak klient wchodzi do salonu, ogląda elektryka, to wszyscy już się przyglądają, no bo to dla całego salonu też bardzo dobrze gra to uśrednianie. I do tej pory to uśrednianie to jeszcze było taką swojego rodzaju zabawą. Niektórzy mówili, dobra, tam sobie uśrednimy, ale od dwa tysiące dwudziestego piątego roku to już zapewne każdy handlowiec będzie latał z kalkulatorem w ręku. No i tak zbierając to wszystko w całość, no mamy tą całą magiczną otoczkę. Mamy tą dyrektywę dziewięćdziesiąt trzy i sześć dziesiątych grama, poprawiania czystości powietrza, walenie w tą motoryzację, jakby to tylko było i wyłącznie jedyne spektrum, w które można tutaj uderzyć. Sprawi to, że faktycznie będziemy się stawali coraz większym skansenem, jeżeli chodzi o motoryzację. Ta transformacja w Polsce, w Niemczech też nawet teraz nie przebiega aż tak idealnie. Co za tym idzie, klienci są przystawieni do ściany. I ci, którzy na przykład wymieniali auta co dwa, co trzy lata, teraz będą te auta wymieniali co pięć, co sześć, no bo powiedzą, że na chwilę obecną nie mam na co zmienić. Nawet na siłę wpuszczanie klientom hybrydy, hybrydy typu plug-in, gdzie ktoś mieszka w bloku i nie ma gdzie za bardzo tego ładować, jeżeli chodzi o prąd, również będzie problematyczne. Więc ten rok będzie mocno przejściowym rokiem, a co za tym idzie, ceny samochodów może nieznacznie, ale też będą zapewne szły w górę, z tego względu, że skoro ceny nowych aut spalinowych będą szły w górę, to zapewne też rynek nie będzie lubił próżni i będzie się to uśredniało. I to właśnie na tym magicznie polega, że niektórzy mówią, a że w spoko, że jest w Polsce siedemdziesiąt tysięcy, że to się fajnie sprzedaje. No tak, tylko co z tego, jak salony na tym wcale jakoś mocno nie zarabiają, by woleli wrócić do tego, co było kilkanaście lat temu, gdzie żyło się zupełnie inaczej. I żeby była też jasność, ja nie chcę tutaj, już sorry za ten mój długi monolog, już powoli wracam do auta, bo już zachód słońca w tym momencie jest, a tak lecę dosłownie longiem. Prawda jest taka, że jak ktoś się w pewnym momencie nie obudzi, to naprawdę kolejne fabryki, bo już patrząc na to, co się w ostatnich miesiącach dzieje z zamknięciami kolejnych fabryk, z strajkami w następnych fabrykach, pokazuje jedno, że my jako Europa do tego, co sami żeśmy sobie zgotowali, tak, to jest masochizm, my sami żeśmy te przepisy sobie przygotowywali, sami próbujemy siebie unicestwić. I jeszcze wracając do aut chińskich, bo jak widać, samochody chińskie bardzo dobrze się odnajdują w Europie. Nawet jak dostały cła karne za auta elektryczne, to starałem się już teraz wchodzić do Europy, kupując kolejne fabryki i próbując się wbić w ten rynek. My sami sobie bata wiążemy i się boimy jeszcze tej chińskiej konkurencji w tym wszystkim, więc tu jest wszystkiego za dużo i liczę, że ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok będzie takim rokiem przełomowym, że ktoś w końcu tam na tych szczeblach unijnych powie: dobra, stop, Owszem, czystość powietrza jest bardzo istotna, ale podejdźmy do tego z głową. W dwa trzy lata nie da się zbawić świata. Sorry, szedłem pod górkę, trochę emocje mnie w tym wszystkim wzięły. Dobra, na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Hej!